12. kolejka ligowa rozpoczynała rundę rewanżową sezonu zasadniczego. O szczegółach powie Wam pan Wojtek, czyli speaker Podlesianki.
Przed nami mecz w ramach 12. kolejki katowickiej klasy okręgowej. Podlesianka Katowice podejmuje Naprzód Lipiny.
I bez owijania w bawełnę prezentujemy wyjściową jedenastkę Podlesianki Katowice. W bramce Artur Tomanek, w obronie od lewej strony Gancarczyk, Nawrot, Renner i Żemła. Defensywny pomocnik to Szymon Nowak, w pomocy od lewej Zając, Rosiński, Kaczmarczyk i Kędzierski, w ataku Jakub Rzepa. Trenerem drużyny jest Damian Ostrowski, pomaga mu Marcin Krzyżowski. Na ławce rezerwowych trener Ostrowski do dyspozycji ma jeszcze Owsińskiego, Krzyżowskiego, Kanie, Colika, Pasiekę, Witasa i Kawałę. Rozpoczynamy sobotnie spotkanie. Krzysztof Renner. Zagranie do Marcina Rosińskiego, ten na lewo do Seweryna Gancarczyka. Wrzutka w pole karne, uderzenie Kaczmarczyka. Obok bramki Naprzodu Lipiny. W 7. minucie mogliśmy wyjść na prowadzenie, ale popularny Kaczy nie trafił czysto w piłkę. 21. minuta. Zając do Jakuba Rzepy, ten rozrzuca na lewo do Gancarczyka, dośrodkowanie w pole karne i mamy pierwszą bramkę dla Podlesianki, a pechowym strzelcem Daniel Rutka, który pakuje piłkę do własnej bramki. Dośrodkowania Seweryna Gancarczyka sprawiały ogromne problemy w linii defensywnej Naprzodu i skończyło się to bramką w 21. minucie. 4 minuty później Naprzód próbuje wyjść z własnej połowy, ale tracą futbolówkę. Bartłomiej Kędzierski rozpędza się i wchodzi w pole karne. Uderzenie! Piłkę odbija jednak do boku Borczuch. Kilkadziesiąt sekund później konstruujemy kolejną akcję. Szymon Nowak do Jakuba Rzepy. Ten wchodzi w pole karne, uderza. Broni jednak Borczuch. Jest jeszcze Rzepa, który mija swojego rywala i jest faulowany w polu karnym. Będziemy mieli okazję z 11 metra.
Faulowany Jakub Rzepa i mamy rzut karny dla naszego zespołu.
Przed szansą staje Przemysław Żemła i w swoim stylu na dużym spokoju pakuje piłkę do bramki i prowadzimy z Naprzodem 2-0. Krzysztof Renner do Kaczmarczyka. Ten na lewo do aktywnego Gancarczyka, wrzutka w pole karne, Rosiński! Uderzenie z pierwszej piłki minimalnie nad bramką Naprzodu Lipiny.
Strzela Marcin Rosiński.
Gdyby ta piłka leciała troszkę niżej, bramkarz Naprzodu nie miałby nic do powiedzenia.
Podanie Łatwiej Niestety w dalszym ciągu
Seweryn Gancarczyk. Kolejna wrzutka w pole karne, uderza Rzepa. Duże problemy Borczucha i będziemy mieli rzut rożny.
strzela Jakub Rzepa, a kolejną interwencją bramkarza gości Michała Wołczyka.
Dośrodkowuje Marcin Rosiński. Jest jeszcze Adam Zając, wycofanie na 17 metr do Kaczmarczyka. Świetne uderzenie, minimalnie jednak nad bramką gości.
Strzela Bramkarza Rzut rożny druga strona.
Końcówka pierwszej połowy. Kaczmarczyk. Zagranie na prawo do Kędzierskiego, uderzenie. Borczuch ratuje swój zespół przed utratą trzeciej bramki.
Kolejna próba Bartłomieja Kędzierskiego i kolejny rzut rożny bramkarza.
I to tyle, jeżeli chodzi o emocje w pierwszej połowie. Zobaczmy, co działo się w drugiej odsłonie.
Andrzej. Kapitan drużyny Paweł Grzybowski z szóstką Damian Bródka,
Zaczynamy od mocnego uderzenia. Gancarczyk wrzuca w pole karne, jest tam Kędzierski i mamy trzecią bramkę dla Podlesianki.
piątką Roman Gawęda.
Bartłomiej Kędzierski dokłada nogę i w krótki róg pakuje piłkę do bramki Naprzodu Lipiny.
Bramkę dla naszego zespołu. Za chwilę jeszcze przypomnę skład drużyny gości.
Bardzo szybko, bo tak naprawdę w pierwszej akcji po przerwie strzelamy trzecią bramkę w tym pojedynku. 55. minuta. Kędzierski. Zagranie do Jakuba Rzepy, ten wycofuje do Kędzierskiego, uderzenie, słupek! Jest jeszcze Adam Zając, nasz pomocnik. W doskonałej sytuacji nie skierował jednak piłki do pustej bramki. Często właśnie te najprostsze sytuacje są tymi najtrudniejszymi i tutaj mamy doskonałe potwierdzenie.
Kolejna akcja bramkowa. Najpierw strzał Bartłomieja Kędzierskiego, słupek. Niestety dobitka Adama Zająca również niecelna. W dalszym ciągu 3-0 dla Podlesianki.
Gancarczyk. Dogranie w pole karne uderza Rosiński. Minimalnie obok prawego słupka Naprzodu Lipiny. Akcję próbował zamknąć jeszcze Przemysław Żemła, ale nie udało mu się trafić w futbolówkę.
Strzelał Marcin Rosiński, a od bramki rozpocznie bramkarz gości.
Colik do Rzepy. Rzepa schodzi do środka, uderzenie, broni Borczuch! I będziemy mieli rzut rożny. Przemysław Żemła. Świetne wejście w pole karne, zagranie do Jakuba Rzepy. Uderzenie po raz kolejny minimalnie jednak obok bramki przyjezdnych.
Strzelał Jakub Rzepa.
Z rzutu wolnego uderza Gancarczyk. Świetnie broni bramkarz Naprzodu Borczuch.
Strzelał Seweryn Gancarczyk, a kolejna udana interwencja bramkarza drużyny gości Michała Borczucha.
Mieliśmy bardzo dużo sytuacji do podwyższenia wyniku. Czwartej bramki nie było, a w 63 minucie goście wychodzą z szybką kontrą. Borczuch szybko zagrywa piłkę w środek boiska. Na prawej stronie boiska jest Palka, który zagrywa w centrum pola karnego. Jest tam Krzysztof Rogala i mamy bramkę dla drużyny gości. Świetne uderzenie zawodnika Naprzodu, bez najmniejszych szans na interwencję Artur Tomanek. Goście stworzyli sobie tak naprawdę pierwszą groźną sytuację w tym meczu i od razu kończą ją bramką. My natomiast odpowiadamy jeszcze uderzeniem Przemysława Żemły. Piłka powędrowała minimalnie obok słupka.
Strzelał Przemysław Żemła.
A w 81 minucie uderza Bartłomiej Kędzierski z rzutu wolnego. Borczuch jednak na posterunku.
Strzelał Bartłomiej Kędzierski. Mamy kolejny.
Więcej sytuacji w tym meczu nie było. Wygrywamy ostatecznie 3-1. Zapraszamy na pomeczowe wypowiedzi.
Pan Zawisz kończy dzisiejsze.
Dobre spotkanie, na pewno mieliśmy znowu bardzo dużo sytuacji niewykorzystanych, ale trochę pewnie tak te mecze już będą wyglądać. Dominujemy od pierwszej do ostatniej minuty, strzelamy bramki, w drugiej połowie dostajemy bramkę. Chyba po takim naszym firmowym zagraniu, w którym po szybkim ataku źle wracamy, no i znowu stracimy bramkę. Trochę szkoda, no ale mecz pod kontrolą.
No, pierwsza połowa zdecydowanie pod kontrolą, w drugiej trochę daliśmy, upuściliśmy trochę tempo, no ale zasłużony wynik, wygraliśmy 3-1, także wydaje mi się, że możemy dalej świętować i iść dalej.
Myślę, że mecz niezły. Na pewno mieliśmy mecz pod kontrolą od samego początku. Prowadziliśmy grę, stwarzaliśmy dużo sytuacji. Gdzieś może znowu zawiodła ta skuteczność, ale lepiej, żeby te sytuacje były i ich nie wykorzystywać, niż żebyśmy mieli ich w ogóle nie stwarzać. No, szkoda troszkę tej straconej bramki.
Bo gdzieś znowu po takiej sytuacji, na którą jesteśmy uczulani, znowu gdzieś po rogu, po stałym fragmencie źle się ustawiliśmy, no niestety wpadła.
Strzelców bramek to pierwsza bramka w minucie 21.
A już w najbliższy wtorek zagramy prestiżowy i niezwykle ciekawy mecz Pucharu Polski z zespołem lidera trzeciej ligi, Ruchem Chorzów.
Samobójcze trafienie zawodnika drużyny gości. Następnie.